Witajcie! Dzisiaj autko, które od razu mi się uszkodziło po wyjęciu, a mianowicie Mustang Cobra z 1997 roku. Generalnie to mało mam takich Mustangów. On jest otwarty, tylko odchylić blister i go wyjmę. Natomiast po wyjęciu, bo już go wyjmowałem wcześniej, odpadło mi lusterko. A model ten, któremu odpadło lusterko zaraz po wyjęciu, zrobiła firma Racing Champions. I oczywiście, jak to w przypadku amerykańskiego klienta, jest to edycja limitowana i tylko 8524 sztuki zostały wydane. Oczywiście na Amerykę, bo to znowu powtarzam się, ale te autka wiszą po prostu w amerykańskich sklepach i nigdzie indziej. Także na całą Amerykę wydali 8000 sztuk. Ja sobie to teraz otworzę. Mam nadzieję, że lusterko mi nie wypadnie po raz kolejny. Tam kwestia jest tego typu, że trzeba tylko kropelką to skleić i będzie ok. Póki co, dobra, jakoś się tam trzyma, wygląda dosyć dziwnie, w ogóle te lusterka są ogromne. I ten model ma otwieraną maskę. Tralala, proszę bardzo. Coś tam widać w środku, jakiś bieda silnik. Bieda silnik jest. Bieda silnik w skali mikro. Wydaje mi się, że on jest też niedostosowany wielkością do tego modelu. Niemniej podoba mi się tutaj przede wszystkim lakier. Takiego Mustanga w takim kolorze właśnie widziałem na zlocie. Zamknę już tą klapę. Zwróćcie też uwagę na koła, aby ukryć to, że nie chciało im się robić tarcz hamulcowych, żeby to jakoś uprościć. Zrobili jakieś tam kołpaki złote, coś w tym stylu. No ale firma ta oczywiście robi autka w Chinach. To dla mnie to jest zupełnie nieznana firma Racing Champions. Zwrócić muszę uwagę na to, że logo węża z przodu nie przypomina węża, przypomina nie wiem co, ale chyba rozbryzganą muchę. Natomiast światła są malowane jak w premkach Hot Wheels. Tutaj jest oczywiście babol, bo ktoś tam wyjechał. Nie, to prawdopodobnie maszyna robi, ale oczywiście te światła trochę pokpili. Ja to bym chyba lepiej namalował pędzelkiem.
Podoba mi się natomiast, że są też zaznaczone światła na zderzaku. Same proporcje oczywiście są zachowane Mustanga, bo jakżeby inaczej. Oprócz tego, że coś nie zagrało na szybie, o zobaczcie, teraz będzie to widać, coś tutaj nie zagrało i tylna szyba jakoś tak jakiś tam ma prześwit, jakoś to tak dziwnie, dziwnie wygląda w ogóle. Tak jakby zaraz miała odpaść. Nie jest to dobrze zrobione. To, jak już się to przeboleje, to zwróćcie uwagę na wnętrze. Wnętrze jest białe, natomiast deska rozdzielcza jest czarna i nawet jest taka charakterystyczna, jak w tym modelu. Ma te charakterystyczne elementy. Czy to będzie tu widać? Tak, coś tam może będzie widać. Kierownica to jest kierownica. Moim zdaniem i tak osadzona za nisko, wbijałaby się w kolana, ale może ktoś to zostawił niewyregulowane. W każdym razie wygląda to głupio. Natomiast same fotele jak najbardziej na plus. Można powiedzieć, że w tym wypadku jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tymi fotelikami. A co do tych nieszczęsnych świateł, to są one po prostu osobnym elementem, który na wcisk tam był klejony. No i coś nie pykło, bo jedno lustereczko odpadło, póki co się jakoś tam trzyma na słowo honoru. Zajrzyjmy jeszcze pod spód, a pod spodem są jakieś tam detale. Detale w postaci zawieszenia, układu wydechowego i to wszystko. Jeszcze sprawdźmy sobie tył. I na zderzaku, co się chwali, jest napis Cobra. Jest też rejestracja z napisem Snake i bardzo ładnie pomalowane lusterka tym razem. No, tył wygląda trochę lepiej. Gdyby jeszcze postarano się troszkę lepiej tutaj te czarne elementy spasować, bo to jest kompletnie niespasowane. No ale cóż, jak to w przypadku budżetowego modeliku za 30 zł, to i tak jestem pod wrażeniem dokonań tej firmy. No i to jest cały Mustang. Mustang nie w skali 1:64 z nieznanej mi firmy Racing Champions, który ma oczywiście swoje niedoróbki, ale tak jak powtarzam, że za tę cenę, czyli za te 30-40 zł jest ok, bo nie oszukujmy się, nie można oczekiwać od zabawki, bo to jest właściwie zabawka dla dzieci.
która wisi w markecie, także nie oczekujmy od tego jakiejś tam jakości chociażby Inno 64. Chociaż gdyby naprawdę dopracować to nieco, to wyszedłby całkiem taki model na 9 na 10, a tak to takie 6,5 na 10 mocne, ponieważ trzeba naprawdę kochać Mustangi, tak jak ja, żeby tych niedoróbek nie zauważać, bo one są, ale ja jestem tutaj zupełnie obiektywny w tym temacie i mi się ten model nawet podoba, mimo swoich niedoróbek. Więcej z Racing Champions nie mam zamiaru kupować, bo chyba tam nie ma żadnych Mustangów. W lutym skupię się tylko i wyłącznie na modelach Greenlight i luty będzie u mnie miesiącem firmy Greenlight, także zapraszam w lutym same filmy z modelami z Greenlight, także będzie się działo. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, ojciec Gracz, i do następnego filmu. Cześć.